O dominacji ekipy ze stolicy Dolnego Śląska w tej dyscyplinie mówiliśmy już nieraz i szczęśliwie w tej materii nic się nie zmienia. Nasi w sezonie wygrywają mecz za meczem. We wszystkich rozgrywkach, co ważne, są niepokonani i ostatnimi zwycięstwami zapewnili sobie praktycznie Puchar Lacrosse. Stadion na Ołtaszynie okazał się dla Kosynierów również bardzo szczęśliwy. Na dzień dobry piątych zawodów o krajowy puchar mierzyli się z Poznań Hussars i wygrali wysoko dziewiętnaście do szesnastu. Od początku do końca dominowali nad przeciwnikiem i nie było wątpliwości, kto jest lepszy. Po krótkiej przerwie drugi mecz dnia, oczywiście z udziałem wrocławian i znów świetna gra, duża skuteczność, no i efektowne zwycięstwo. Tym razem w polu pozostawili rywali z Oświęcimia, zwyciężając piętnaście do czterech. Nie zwalniają tempa i to nam się bardzo podoba, a chcemy no więcej i więcej. Podczas turnieju miały się też zaprezentować nasze lakrosowe nadzieje. Czekaliśmy na występ Kosynierów Junior Wrocław, ale pogoda tym razem nie pozwoliła i młodzi zaprezentują się kolejnym razem. Co się odwlecze, to nie uciecze, czytamy na oficjalnym profilu facebookowym. To fakt, a my oczekujemy i na grę młodych, i na kolejny, szósty już turniej Pucharu. Nasi chcą zakończyć zmagania z kompletem zwycięstw i bić kolejne rekordy. Mają oczywiście na to spore szanse i w pełni skoncentrowani są w stanie trafić znów na czołówki gazet. Trzymamy kciuki i czekamy, aż puchar już na stałe przyjedzie do Wrocławia.